Jestem siorbus, gdzie jest?
Mikso, znaczy kasztan.
Boże, u mnie dalej to jest Mixo. Dzisiaj będziemy grać sobie pary. Właśnie z Mixo. I mam nadzieję, że też zostawicie lajka i subskrybera z dzwoneczkiem, bo to was nic nie kosztuje, a ten film może się rozrosnąć na świat. Więc no,
Jak nie dacie lajka, ej, jak nie dacie lajka, to jesteście zapisem.
<laughs> To ciekawe. No więc bez przedłużania, lecimy z tym koksem. No jesteśmy po przerwie, widzowie, i dlaczego mam ten skin, nie wiem. O, myślałem, że gramy areny. Już się przestraszyłem. No wiem, gramy parę. To gdzie lecimy? Ej, no też ja mam... Chodźmy tu. Ja mam dobry ping.
Ja mam 30.
Ja mam 37.
Ej,
No spa.
Ja mam 30.
Ja mam 31. Ej, mam teraz 30. Ej, ale fajny, świetny internet. Lecimy na spaza ogólnie.
Tam nie ma już spaza.
Nie gadaj. Ale tu są alieny, ale tu są alieny. Nie chcesz alienów?
Nie.
Jest. Jest jeden. Bo słychać.
To na zielone czy gdzie? Dobra,
No to dobra, na zielone. Jak już tak bardzo chcę.
No, nie no, super, że się
Dobra, to już lecę. <laughs> Dobra, już lecę, dobra. Wylądowaliśmy obok siebie. Fajnie? Nie mam broni! Proszę mnie nie bić, jestem niewinny. Jestem niewinny. Ja nie mam broni, jestem niewinny. Tutaj jest broń jakaś. Kurde, leżę. Widzowie, to może ogarnę sobie coś. Ogarnę.
O nie, to się nie da.
Ty liczy. Ej! Ej, ale oszustwo. Jak się wyłącza te? Wizualizację efektów dźwiękowych miksu.
Nie wiem, tam gdzie włączałeś, to musisz wyłączyć.
No to sobie później sprawdzę. Sorry, ale nagramy sobie kolejny odcinek bez wizualizacji dźwięków, bo to mnie trochę denerwuje już. Czemu w sumie nie było. Ej, mogę. Ej, zbierz drewno, mam takie zadanie, wow. To metal. To niezłe drewno. Ej, kogoś słyszę. W sensie słyszę jakąś muzyczkę. Taką tyry-dy-dym, ty-dy-dy-dy-dym, coś takiego.
Nie ma ciacha mordercy. Czy tam jakoś.
Szkoda, że krówka tańczy odszedła.
No, jest. Ty, są te boty.
Jest kasztan tańczy! <laughs>
Ty, no.
Kasztan tańczy. To sobie wyszedłem. <laughs> Ej, no daj to. Ej, tu jest typo.
Ej,
Jest typo.
To jest boss jakiś.
Boss? Aha, where? To nie za. Heda, heda, heda.
Dobrze.
Leży. MK moja. <laughs> Zaklepuję sobie. Szkoda, że nie ma spaza. Albo czegoś.
No, strasznie.
Ale ten laserowy karabin jest do bani, bo on strasznie wolno strzela.
No. Znaczy nie aż tak, ale
Mega. On jest chyba wolniejszy od pistoletu, ale no, co zrobić? On dużo...
pistolet jest szybki.
No wiem, więc mówię, że wolniejszy od pistoletu. Co to jest?
Patrz, mam pistolet.
No. A to jest... A pokazać ci, jak wolna strzela ta broń?
No.
A tak, bez celowania szybko. W sumie sobie ją wezmę. Bo ja tam nie jestem jakimś tym.
Leczenie tu masz.
Aha.
Jakbyś chciał oczywiście.
Ja oczywiście, że chcę.
To oczywiście, że masz.
O, banany, ale kukurydzy nie wezmę, bo jest niedobra.
O ty! Idę ci zawalić.
<laughs> Nie mamy mnie tu. Bo sobie odjadę.
Gdzie ty jesteś? O ty!
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Gdzie? Ja stąd odjeżdżam! Goodbye!
Daj wody.
<laughs> Nie.
Bo mnie kostka boli po wczorajszym.
Co? Jakby tu mam typa, więc wyciszam cię.
Masz też
No, mam typa. A co? No, jesteśmy widzowie po przerwie.
Gdzie?
Ogólnie. I ten typo ucieka.
I mamy chłopów, któremu sprzedam snajpa.
Typo ucieka. Typo ucieka.
No ty bajraki jedne, chodźcie tutaj snajpy.
Tam jest typo! On chce mi sprzedać snajpę. Dobra, ej, ja mam przecież...
Znaczy ja. O kurwa.
Oho! Taki snajper!
No ja pierdolę.
O! Nie, weź mnie podnieś! Proszę!
Chodź.
No!
A właśnie, bo...
Chamie, zemszczę się, zemszczę się, zemszczę się.
Dla niego.
Dał mnie jeden. Zabiłeś mojego przyjaciela.
<laughs> No to taki fajny trochę odcinek. Best friend for... Kurde, strefie. Błagam, o. <laughs> Na strefę obok. Radziłbym cię...
No chodź, chodź, chodź.
O, no nie.
O ty chuj.
Napoć się! Musisz się napocić jak na boksach. Jak na boksach wczoraj.
O, fajnie.
Aha.
Ogólnie.
Widzowie, to może
Jakby co za chwilę przyjdę.
<clears throat> widzimy się w następnej gierce. Jesteśmy w przerwie, widzowie. Co nie, Mikso? I Mikso teraz wybieraj. Gdzie lecim? Gdzie lecim?
Lecimy na...
O kurde, udało mi się. Nie, o, nie udało.
Dawaj kościelne krańca.
Kościana? Okej. Ej, dlaczego nie zmienili... Zmienili nazwę Potnych Piasków na Wydymy Wierzących. Po prostu zmienili nazwę. Nic z tym nie zrobili, tylko zmienili nazwę.
Właśnie dziwne jest.
No właśnie. Nawet nie dorobili na przykład jednego szczegółu. Nic nie zrobili, nie usunęli hotelu, nic nie zrobili, po prostu zmienili nazwę. W ogóle macie nazywać go teraz Kasztan ogólnie. Bo on się tak nazwał. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle tam dolecę, ale okej. Ty tam nie dolecisz, prawda?
Ja dolecę.
Ja też dolecę, no. To już jest potwierdzone i ty. O, czekaj, teraz. No, jeszcze trochę. O, jestem na tym samym poziomie, co ty teraz. <laughs> Wydało mi się, że jesteś na podłodze w sensie już prawie. Widzowie, nie ma echa.
Jakiś BL Seti mnie zaprasza.
Nie ma... Aha, to nie zapraszaj go. Ten odcinek już długo trwa. Zresztą chciałam powiedzieć, już ktoś mnie atakuje. Już nawet po 5 sekundach ktoś mnie musi atakować. Ja no ty po mnie już atakują. Nie, muszę stąd spadać, bo mnie zabiją. Dobra, gdzie ty jesteś?
Leży?
Aha, bo tutaj jesteś, Boże. Ale to są pary. To nie zaraz...
Leży?
Chyba kościane krańce to jest jakaś moc.
Leży to
Aha, to nieźle. Ej, ktoś tu jest.
Dostał level 30.
Myślałam, że ktoś tu jest. O, bo ktoś tu był. Ej, podjeżdżam kogoś ogólnie. Bo ktoś nie ma broni jak na razie. Ej, no chodź tu.
Jak tego bota powaliłem, kurde jednak.
Dobra, leży. Już do ciebie idę.
No nie! Ja nie lubię takich typów.
To jest jakiś sposób.
Nie mam maca! Nie mam maca! Nie mam maca. Jeszcze rzucił mi tam nejda. Dobra, widzowie. <sighs> Chyba kończymy ten odcinek.
To chyba będzie koniec.
Tak, to będzie koniec, ewidentnie. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Elo, elo i papa!